A jestem w tej chwili, stoję w tej chwili w zasadzie w okolicy rynku w Kutnie i z tego miejsca będę jechał do miejsca, które pewnie zdający tutaj w Kutnie no będą musieli, jeżeli zdadzą egzamin, to będą musieli zaliczyć. Czyli jadę w okolice tutejszego Wydziału Komunikacji. Zaprowadzi mnie tam oczywiście nawigacja Google Maps. Tak więc myślę, że dla osób, które tutaj będą zdawały, które są z powiatu kutnowskiego,
Skręć w prawo. Za 300 metrów. Skręć w prawo.
to myślę, że będzie ważne, aby sobie zobaczyć, w którym miejscu ten Wydział Komunikacji jest, bo będzie tam trzeba przecież jechać, odebrać prawko, a za czym to chociażby wyrobić sobie PKK.
Skręć w prawo. Następnie skręć w lewo.
Skrzyżowanie z sygnalizacją, sekundniki. Zwracam tutaj uwagę, aczkolwiek spotkałem miejsca, gdzie tych sekundników nie było, czyli nie są one wyposażeniem takim obligatoryjnym na każdej sygnalizacji tutaj.
Skręć w lewo. Za 500 metrów. Na rondzie drugi zjazd.
Już mówi nawigacja o rondzie, czyli tutaj skrzyżowanie z sygnalizacją. Zapewne będę musiał jechać na wprost. Oczywiście, gdyby była wyłączona sygnalizacja, mamy znak stop. Stop nas oczywiście nie obowiązuje w tym momencie, bowiem działa sygnalizacja świetlna. Dużo tutaj jest zniszczonych dróg. To jest, powiedziałbym, bardzo spory mankament tego miasta i myślę, że to może być też pewnego rodzaju trudność, bo trzeba umieć też w takich warunkach jeździć, aby jechać w taki sposób,
Za 400 metrów. Skręć w prawo.
aby w tych dziurach dobrać odpowiednią prędkość, żeby ktoś nam nie zarzucił, że przez takie zachowanie w dziurach stworzyliśmy zagrożenie jakiekolwiek na drodze. Więc Więc to nie jest tak, że jak są dziury, a ja będę jechał tyle, ile maksymalnie można, to jest wszystko ok, mogę w dziury wjeżdżać, urwę koło i tak dalej. Nie, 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 to tak wszystko nie wygląda.
Skręć w prawo. Następnie skręć w prawo.
A i troszkę nas tu gdzieś.
Skręć w prawo. Następnie skręć w lewo.
Gdzieś tu do osiedla nas przyprowadziło.
Skręć w lewo. Następnie miejsce docelowe będzie po prawej stronie. Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
Taki budyneczek jest. Wydział Komunikacji? Nie.
Nie widzę.
No ale tu jest generalnie starostwo powiatowe. Więc tutaj pewnie Wydział Komunikacji i Transportu. Proszę bardzo.